Matną Montanę? Malik.
No, Santana, no.
Wy piszecie.
Malik Montana od tyłu.
Aha.
No. Tiger, ładuje ci się? Masz te dary?
No tak, normalnie.
To dobrze, czyli że jesteś z nami w lobby.
W tym budynku. Jest szpital.
Tak, w głównym budynku dałam taki dar i jest Onryo.
Ale jest szpital.
Kurwa. No to będzie chuj będzie.
Onryo.
Chyba w tym głównym takim elektrycznym pokoju. Tam gdzie cię prądem jebie.
Nie miał.
Taki okrągły pokój. Z piętrem. O, tam gdzie piętro, no właśnie.
Nie miał.
Miau.
Chudziu, bo dostaniesz pysk, żarcia nie dostaniesz jutro rano.
O, zrespiłam się poza.
No ja jestem właśnie przy głównym. <laughs> Idę tam gena robić.
Cześć, Tiger.
Co za mapa, kurwa, jest?
No szpital.
Szpital psychiatryczny, coś tam, coś tam i tak.
O. Aaaa!
Nie krzycz, proszę. Karolina, proszę.
Znalazła mnie! Znalazła!
Kto? A, Andrzej. <laughs>
<laughs> Znalazła mnie!
Słyszałem to, wyszedłem do domu i uciekłem od razu.
Dlaczego mnie? Przecież ja nic nie zrobiłam. O, skrzynka. Cześć. Idź mi stąd! Ja byłam grzeczna!
Nie.
O, widzę, że ktoś tam gena kręci. Idę do niego. Cześć. Może skupi się na tobie, a nie na mnie.
Właśnie tak się stało.
Ej?
Dzięki.
Chowałem się, bo tu była pizza przed chwilą. A ty co tutaj robisz? To jest mój totem w domu.
Ej, ale nie we mnie, nie tu, nie tu. Serio? Myślałam, że mnie nie znajdzie. Dusi mnie.
Nie, dobrze.
Ale ja się nie bawię, ja nie chcę się bawić w greja. Oj, i powiesiła mnie. Super. A White się wyleczył.
Ani różowe, ani kwiaty.
No.
Ona mnie goni.
To też nie
Dzięki.
Dobra.
Zajęłaś mi okno.
To nie was.
Ale przyjęłam.
No bo masz śmieci dla kredytu.
To się liczy.
Dlatego ci się wleczą.
Chyba się nie działa, o mera.
Tak. I znowu... Ona jest tunelem!
A, poszła w drugą, oczywiście, bo ktoś się przestunował na drzwiach.
<laughs> No dokładnie sięgnięcie ochroniarz.
Serio? Piksel mi został dwa albo jedno kliknięcie.
Tiger, ściągaj.
Idziemy.
Tiger! Tiger, bo ja nie mam siły. Dziękuję. A wyleczysz?
Tyle było złej rany, a widzę złej rany.
Ej, co ona zrobiła?
Na palecie jestem, jak coś.
Jestem za daleko.
Ale dobra, ale słuchaj tu. Jak ona...
Co?
Nie mam latarki od Karoliny.
No za tobą.
Nie, bo ona... Wiesz, co zrobiła?
Nie, nie wiem.
Ona... Daszowała.
Czyli?
Robił.
Co ty kurwa robisz?
Chciałem sabotować.
No ale to nie tak się robi. Karolina, latarkę masz.
Ale ja nie umiem jej korzystać.
To daj mi ją. R od razu, przed hakiem.
Masz.
Ja pierdolę, co za jest.
O, cześć Gen.
Ja to kupię.
Daj punkty. Albo już nie.
O nie.
Znowu ja! Ale ja już ginę, morderczynio! Spadaj. Idź sobie stąd!
Nie krzycz.
Idź sobie stąd.
Mówiłam ci, nie bawię się z tobą w grę ja. Nie duś mnie.
Elu, dobra, chyba to
Pa!
No, pierdolę.
To niezłe!
Gonię go.
To niezłe 5 minut grania.
Bez kitu.
Zostawiłem.
Bo goni oczywiście mnie. Ja pierdolę.
Kurwa, w końcu zablokowała mi hacza, pizda.
Jak chacie.
Nie hacza, po prostu nie.
Ja pierdolę. Nie mogę już wyjść z tej gry.
O, White się leczy.
Masakra jakaś ten mecz, serio. Następny będzie lepszy.
A Tiger stoi.
A ona przeszła przez paletę i Tiger mógł mnie uratować.
Sorki.
Sorki.
A, B, spierdalaj. Kurwiszo, nie.
Nie masz nawet. O, masz w sumie.
Nie tam. Ładnie tam.
Widziałam to.
Jakim cudem? Ej, dobra, ona szła w ścianę u mnie.
Tiger, wiesz co, gdzie i jak?
Co?
Wiesz co, gdzie i jak?
Nie.
No.
No szybciej.
White! No właśnie.
No to właśnie widzieliście ją? Słuchajcie.
No. Ej, pobawimy się w impostora?
Czyli?
<laughs> Mogę.
Paleta jest tutaj.
Znaczy, bo... O!
Pa! Jakim... A, jednak nie działa. Myślałem, że Mastermind odwaliłem.
Ja pierdolę, White.
Co? To ty się ratować.
Kurwa, goni mnie!
Biegnij, Tatiana, biegnij! O, teraz tu się Greja bawi z White'em.
No kurwi, wracaj tu. Nie, tu jest tak.
No.
Jakim cudem? What?
Coś ty zrobił?
No bo ona tu była u mnie. Ty, nie, ona w tym miejscu u mnie była, co że ja ją widziałem kurwa normalnie.
Nie, stała w miejscu. A ty masz lagi. No to masz lagi. Tatiana rób te punkty za podnoszenie. <laughs> No super.
Ja uciekłem jej. <laughs> O kurwa, jednak jest.
Aha, byłem za oknem.
No, widziałam to. Nagrało się.
To się kameruje.
No.
Gdzie ty wisisz? Ja cię nie widzę.
Daleko. Umiera.
On już ginie.
No.
No kurwa, zajebiście.
Coś mi się wydaje, że ona ma barbę? Albo wyzwanie.
Chuj, nie zrobiłem już genów, co nie?
Co ty myślisz?
O, widziałem ją. Idzie w twoją stronę, według twojego temu była.
Po prostu tam, bo ty nie masz zero zapisów.
Co mówisz?
Ty jeszcze nie wisiałeś.
No wiem.
Marnujesz mi moją latarkę.
Tak zginę.
No kurwa, jest koniec. Lipa, spierdalaj.
Jakby Tiger poinformował, gdzie się...
Na środku, na środku. Już nie na środku. Po prostu biegnę.
No, super, gdzie?
Co ona zrobiła? Wziąłeś to?
Nie wiem, czy sprawdzę ciebie przypadkiem?
Ała. Co się kurwa?
Już widziałaś gdzie.
Ale wiesz co najlepsze, że kurwa ja przeskoczyłem przez to, a ona mnie tak złapała. Niby w tym oknie.
Tatiana, idziesz go ratować?
Prawie.
Tylko co ona robi, może mi mówcie. Nie przewiduję przyszłości.
Nie ma jej tu.
Będzie na ciebie, Karolina. No nie ma jej tu.
Ale.
No.
Ciebie goni.
No nie.
To teraz umrzesz.
No. Szuka ciebie. I wie, gdzie jesteś, bo ma...
O! Barbę.
Miała miejscówę.
Ej, no kurwa, byłem po drugiej stronie.
Ale miała wezwanie pielęgniarki. Na chuj ty się tu leczyłeś?
Tu była totem.
Kurwa, głupi jesteś.
Totem był, się chciałem wyleczyć.
No ale ona miała wezwanie pielęgniarki.
No, jeszcze ci pokiwała tak, tak, nie?
Ja. O, co, ranga w dół?
Umarłem. Też.
Mam rangę w dół. No nic dziwnego, jak się 5 minut grało.
To było 5 minut pięknego lupowania.
Ujawnienie ciemności, czuwak, barba i rezonans bólu. Nie miała wezwania, ale miała barbę.
Kurwa, ja nie mam. No.
Do dupy z takim graniem.
Fajne GG, no.